Niektóre dziewczyny są tak silnie pociągane przez mężczyzn, że są gotowe zrobić wszystko, aby ich zadowolić. Dlaczego? Zanim się temu przyjrzymy, chciałbym, abyś wiedział, że ten film nie będzie poprawny politycznie. To, co pobudza kobiety, nie jest czymś, co powszechnie pojawia się w debacie publicznej. Zamiast tego społeczeństwo uczy cię wszystkiego, co ładnie brzmi, ale nigdy nie działa. W tym filmie omówimy cztery rzeczy, które pobudzają kobiety. Numer jeden. Dominacja. Większość kobiet czuje pociąg do dominujących mężczyzn. Istnieją badania mówiące o łóżkowych fantazjach pań. Przeważająca część z tych rzeczy nie może zostać poruszona w tym filmie, ze względu na platformę, na jakiej to oglądasz. Ale wiedz, że w każdej z nich chodzi o twardą i surową dominację. Kobiety uwielbiają być prowadzone przez mężczyzn. Nie chodzi tu tylko o sypialnię, ale o całe życie. W dzisiejszym świecie przeciętny, sfeminizowany mężczyzna dyskutuje na temat wszystkiego z kobietą. Pyta ją o opinię na każdy temat i o to, co ona chciałaby dzisiaj zrobić. Prawdą jest, że panie nienawidzą odpowiedzialności i one nie chcą i nie lubią podejmować decyzji. One pragną po prostu silnego mężczyzny, który je poprowadzi. W dzisiejszych czasach chłopcy nie potrafią się nawet zdecydować na to, co chcą zjeść na obiad, co jest porażką. Wybór kolacji powinien trwać kilka sekund. Umiejętności przywódcze i dominacja to cechy, które naturalnie posiadają tak zwani samce alfa. Jeżeli ty nie jesteś jednym z nich, to powinieneś pracować nad rozwojem w sobie tych cech. Mimo wszystko powinieneś wiedzieć, że nie ma nic bardziej ohydnego niż beciak, który myśli, że jest alfą i nieudolnie i przesadnie próbuje na siłę zachowywać się w sposób dominujący. Nie miej wątpliwości co do tego, że prawdziwi samce alfa istnieją. I to są ci mężczyźni, którzy są szanowani przez innych oraz za którymi to kobiety się uganiają. Numer dwa. Status. Oto trudna do przełknięcia rzeczywistość. To, czy kobieta uzna cię za atrakcyjnego, nie jest kwestią wyboru. Jeżeli jesteś osobą nieposiadającą żadnego statusu, to będziesz miał wrażenie, że cały czas spotykasz na swojej życiowej drodze same aroganckie i nieuprzejme kobiety. Czasem one w ogóle nie będą zauważały twojego istnienia. Nawet jeżeli ona będzie na poziomie logicznym i świadomym tobą zainteresowana, to jej podświadomość podpowiadająca jej cały czas, że jesteś nikim, wyprze to uczucie i straci tobą zainteresowanie po jakimś czasie. To właśnie dlatego popularni raperzy czy aktorzy często są hołubieni przez setki kobiet od momentu, gdy zaczęli być rozpoznawalni. Mężczyzna może wyglądać przeciętnie lub nawet poniżej przeciętnej, może mieć długi przez to, że ma Skodę w leasingu, ale to nie ma znaczenia. Status sprawia, że jego atrakcyjność zostaje wywindowana dziesięć pięter w górę. Kobiety będą go nazywać najbardziej przystojnym mężczyzną, podczas gdy nawet by na niego nie spojrzały, gdyby on nie posiadał statusu. Jeżeli to zrozumiesz, to nie powinieneś stawać się zgorzkniały i obrażony na naturę kobiet. Zamiast tego powinieneś wiedzieć, że kobiety, które wcześniej traktowały cię jak śmiecia, mogą zmienić swoje zachowanie i nagle stać się słodkie i uległe. One nie mogą nic zrobić z tym, że podnieca je konkretny typ mężczyzn. Nie zrozum mnie źle. Nie mówię, że masz zostać popularnym influencerem, by kobiety się tobą jarały.
Na status składają się wszystkie obszary twojego życia. Jeżeli kobieta zacznie chodzić na siłownię, to szybko rozpozna mężczyznę o najwyższym statusie w tym miejscu i zacznie z nim rozmawiać. Podświadomie zauważy, w jaki sposób jest on traktowany przez innych ludzi, co sprawi, że wyda się interesujący. Każdy może podbudować swój status i wspinać się w hierarchii społecznej. Powszechny dostęp do internetu zmienił zasady gry. Jeżeli chcesz wnieść swój status na wyższy poziom, to powinieneś wykorzystać w tym celu internet na swoją korzyść. Numer trzy. Zuchwałe nastawienie. Wielu mężczyzn wyłącza swoją atrakcyjność jedną prostą wadą. Mowa tu o niedostatecznym mindsecie. Tacy mężczyźni wierzą w to, że możliwości na takie rzeczy jak poznawanie kobiet, zbliżanie się do nich i inne tego typu damsko-męskie turbulencje występują rzadko. Wiele chłopców wydaje się być zdesperowanymi ze względu na ten mindset, a nie ma w nim nic, co pociągałoby kobiety. Wysokowartościowi mężczyźni podchodzą do kobiet w zupełnie odwrotny sposób. Wiedzą o tym, że tego kwiatu jest pół światu i że każda dziewczyna jest łatwo zastępowalna. Wiedzą, że jak nie ta, to inna. Nie powinieneś przejmować się odrzuceniem lub stratą kobiety, którą dopiero co spotkałeś, bo to normalna sprawa. Nie rozmyślaj o tym, że ona jest bardziej wyjątkowa lub inna niż wszystkie. Nie stawiaj kobiet na piedestale jak ci wszyscy zdesperowani chłopcy. Nie patrz na kobietę tak, jakby była ona bóstwem, które należy czcić. Patrz na nią tak, jakby była tym, kim naprawdę jest, czyli normalną osobą i traktuj ją w luźny sposób. Jeżeli masz ogrom możliwości w relacjach z kobietami, to nie będziesz się przejmował tym, czy uda ci się z tą jedną konkretną. Nie ma potrzeby przejmować się Julką, skoro jest jeszcze Amelka, Natalka, Oliwka i Zuzia. Mężczyzna z szeroko otwartymi oczyma może wydawać się zbyt pewny siebie lub jakby miał przepompowane ego, ale rzeczywistość jest taka, że jest to coś, co bardzo pobudza kobiety. One lubią wiedzieć, że mężczyzna, którego ujarzmiły, mógłby łatwo zdobyć każdą inną. To sprawia, że staje się on w ich oczach bardziej atrakcyjny i nie mogą z tym nic zrobić. Ciężko jest traktować kobiety w taki sposób, jeżeli nie jesteś osobą, która faktycznie ma wiele opcji do wyboru. Dlatego powinieneś nieustannie się rozwijać. Nie mówię tu tylko o rozwoju w relacjach z kobietami, ale o innych, przeróżnych obszarach życia. Jeżeli będziesz traktował kobiety jak coś cennego, co rzadko występuje w naturze, to będą one stawały się trudne do zdobycia. Zachowuj się tak, jakbyś zawsze chciał mieć i mógł mieć więcej. Wtedy te więcej samo do ciebie przyjdzie. Numer cztery. Dąż do celu. Twoje zamiary zawsze powinny być ponad kobietami. Wyobraź sobie żołnierza wyruszającego na wielomiesięczną misję. Przed wyjazdem spędza dzień ze swoją żoną. Następnego ranka, gdy jedzą razem śniadanie, ona pyta go, czy naprawdę musi wyjeżdżać. Mówi mu o tym, jak bardzo będzie za nim tęskniła i że bardzo chce, żeby został i oglądał z nią Netflixa. Żołnierz myśli o tym przez chwilę, po czym zaczyna rozpakowywać swoje rzeczy. Zszokowana żona pyta, co on wyprawia, a on odpowiada, że właśnie zmienił zdanie. Mówi, że nie chce jechać na front i woli zostać z nią w domu. Żonka cieszy się tym przez chwilę, ale w dłuższej perspektywie traci do niego szacunek, a jej pożądanie powoli zaczyna wygasać. Dlaczego?
Każda kobieta jest biologicznie przystosowana do szanowania mężczyzn, którzy stawiają swoje cele ponad nią. W danym momencie zawsze będzie na to narzekała, ale prawdą jest, że to będzie ją bardzo rozpalało. Nieważne co ci powie, to do czego dążysz powinno być zawsze na pierwszym miejscu. Tyczy się to nawet błahych spraw. Jeżeli chciałeś pójść na siłkę lub wyjść ze znajomymi, a twoja dziewczyna chce, żebyś został z nią w domu, to powinieneś ją zignorować i zająć się tym, czym chciałeś. Możesz pooglądać z nią Netflixa innym razem, jeżeli będziesz chciał. Problemem współczesnych mężczyzn jest to, że ich męskość jest tak głęboko wykorzeniona, że pozwalają kobietom dyktować swój porządek dnia. Status, dominacja, obfity mindset i dążenie do celu. Jeżeli zaimplementujesz w życiu te cztery omówione przeze mnie rzeczy, to zauważysz, że operujesz swoim życiem na zupełnie innym poziomie. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu siedem kolosów. A jeżeli chcesz podnieść jakość swojego życia, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego.